Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj po drugiej stronie gość specjalny, który wykonał fantastyczną robotę i gwarantuję Wam, że ta historia Was rozwali na łopatki i nigdy nie będziecie już narzekać na to, że nie potraficie zrobić formy, czy nie możecie zrobić formy, bo zdacie sobie sprawę, że ktoś może mieć naprawdę dużo ciężej, a i tak zrealizował swój cel. Także ja już tą historię po części znam, zaraz o niej porozmawiamy, ale jest to coś niesamowitego, także oglądajcie z uwagą do samego końca. Cześć Andrzej!
Cześć Tomuś, cześć, cześć, witam Cię serdecznie.
Na początku powiedz dwa słowa o sobie. Ile masz lat? Czym się zajmujesz na co dzień? Gdzie pracujesz?
42 ukończyłem.
Okej, i co robisz na co dzień?
Jestem operatorem dźwigu. Siedzę, jak to się ja mówię, siedzę i podziwiam miasto z wysokości.
Ale mieszkasz w Warszawie, a pracujesz gdzieś indziej.
Wiesz co, ja ci powiem tak, mieszkam w Warszawie, a pracuję w całej Polsce, tak? Dojeżdżam gdzieś tam, gdzie mnie firma wyśle, bo niestety sytuacja jest taka, że nie mam w jednym miejscu pracy. Także często w nocy jadę, żeby następnego dnia popracować, tak?
Mhm. I ostatnio wracałeś z Niemiec.
Tak, w Niemczech ostatnio byłem.
I jak to wyglądało? Jak wyglądał Twój dzień? Jak długo musiałeś wracać? Ile godzin spędziłeś na dźwigu? W jakich warunkach przebywałeś? Jak to wyglądało?
Wczoraj to wyglądało tak, że przykładowo kończysz pracę godzina 18, wyjeżdżasz, jesteś godzina 4, 5 nad rano, tutaj w Warszawie, czyli całą noc jadę. I potem mam na przykład weekend z dziećmi w tej chwili, cały tydzień mam odbiór dzieci od swojej byłej żony o godzinie 8, czyli od godziny 4, 5 do 8 mam te 3 godziny, żeby posprzątać mieszkanie, zrobić trening, zrobić dzieciom śniadanie i odebrać ich jeszcze. No. Także tak w dzień przyjazdu nie mam przez 2 dni snu. Absolutnie nie śpię, tak? No bo nie mam.
Okej, i ile godzin na dźwigu pracujesz?
8, 10.
I rozumiem, że tam...
8 rzadko, 10 przeważnie.
I do tego w skrajnych temperaturach. Ile tam masz stopni w kabinie?
52. Jak to mówią chłopaki, masz saunę gratis, tak?
Masakra. No i biorąc pod uwagę to, jak pracujesz, ile śpisz, w jaki sposób udało Ci się zrobić taką formę? Tutaj gdzieś pojawią się zdjęcia Twojej sylwetki. Jak to Ci się udało?
Szedłem zgodnie z e-bookiem i powiedziałem, że ma się kurde udać. No kurde, jak wszystkim się udało, to dlaczego ma mi się nie udać? No. Najcięższa kwestia, jedna z najcięższych, to jest sen, tak? Bardzo mnie to zawsze nastawiłem, byłem przestraszony, że nie mam takiego snu, nie mam tych 8 godzin. Ja przez swoją sytuację zestresowany, ja tak po nocach się budzę kilka razy. Było tak, że o 2 w nocy się obudzę, przez 2 godziny szlag nie trafia, siedzę przed komputerem, coś piszę do prawnika, wkurzony maila skasuję, idę na spacer, wracam na godzinkę, dwie spać i do pracy idę. No i
Jak trafiłeś w ogóle na program? Jak to wyglądało?
Trafiłem, wiesz co, no po wypadku to było tak, że już tak niby mówi sobie, ćwiczy coś tam, ale po wypadku nie mogłem się pozbierać. No i wszedłem na YouTube'a, przyglądałem filmiki różne, tak? I wpisałem motywacja, coś tam, no bo szlak nie trafił, no już nie mogłem znaleźć jak to, wiesz. No motywacja mam dzieci, tak, ale jak się pozbierać i zrobić trening nie wiedziałem. I wyszedł twój filmik, początek, witam cię bardzo serdecznie, ja mówię, no zajebiście, ja też cię witam, no. I odsłuchałem filmik, obejrzałem, ja mówię, no niemożliwe, no kurde, zobacz, jakiś gość z takim bęblem i dał radę, a ja, no co, jestem gorszy czymś, tak? No i wiesz, jeszcze kilka twoich filmików obejrzał, jak ty jeszcze tam w którymś filmiku na końcu, że było tak, że proponujesz e-booka, nie? Ja myślę, no kurczę, no gość za paru groszy pierniczy, że mi życie się zmieni, że ja sobie sylwetkę zrobię, no. No i wziąłem e-booka, nie? No i czytam, czytam i myślę sobie, takie proste rzeczy, tak wszystko poukładane, czyli tak naprawdę ja byłem leniem, no. No byłem leniem, no bo to jest wszystko cię tak, to zrób, nie ma takich jakichś cudów, niewidów, tak? I zacząłem stosować się do e-booku i tam pierwsza od razu ta przemiana do nowego roku, ja po prostu się tak wyciąłem do nowego roku, ja myślę sobie, no idealnie.
No forma niesamowita, ale właśnie wspomniałeś o wypadku, miałeś dwa wypadki, opowiedz o nich. Co się wydarzyło w pierwszym i drugim wypadku i jakie są konsekwencje?
Groźniejszy jeden, a jeden sporo tych wypadków, tak? Ja na przykład kiedyś jeździłem rowerem górskim, w sensie do pracy, z pracy górala lubił, tak? W ciągu roku mnie 3 razy samochód potrącił, tak? No jakoś cały wyszedłem, może tam gdzieś coś ponaciągało się. Jeden raz przez dach przeleciałem, ale wiesz jak to, nakręcony byłem, skoczyłem na rower i pojechałem.
Ale te dwa wypadki, o których tam mówiłeś, jeden w pracy, a drugi...
Jeden w pracy był, to było tak 5 lat temu, około tego, 5, 6, coś takiego, może tam. To było tak, że w mojej starej pracy byłem spawaczem, naprawiałem formy wtryskowe, czyli takie formy tonna, półtorej wielkiej tony. Przystawiałem formę na wózku widłowym, ręcznym i zaczęła forma zsuwać się, tak? No wiesz, ja po prostu automatycznie złapałem formę, zaparłem się nogami i pociągnąłem ją, tak? No ale to było 1,5 tony, tak? Jak pociągnąłem, tak mi odcinek lędźwiowy, wszystkie 3 dyski, które tam szli, tak i polecieli, no po prostu. Położyłem się przed formą, trzeba było karetkę wzywać, bo oni mogłem się podnieść, tak? Wtedy mi usztywnili te trzy, tam jakieś tam powycinali, 3 dyski usztywnili, tak? Że już po prostu nie mogłem się schylać, nie mogłem większy krok robić, tak, bo od razu ból był. I minęło kilka lat, w 2018 jechałem z przyjaciółmi na bieg niepodległości. No i zaliczyliśmy samochodem czołóweczkę przy 140, tak.
Że tam było tak, że no. I po tym wypadku nad tymi dyskami, gdzie miałem operację lędźwiowymi, też pogorszyło się, tam powysuwali się te krążki, że tak naprawdę pół kręgosłupa od, jak to się mówi, od tyłka mam usztywniony.
Mhm.
I wybity mam 4 dyski szyjne, co nic lekarz nie może zrobić, bo mówi, że masz dwa w jedną stronę, dwa w drugą i nie da się ani wpychać, ani wypychać, bo tamte pogorszą się. I przy wypadku też kolano złamałem, bo wbiłem się w siedzenie kierowcy i kolano do dnia dzisiejszego nie zrośnięte. Powiedziano mi, że tylko na śruby i kleić, ale mi nie dali gwarancji. Ja powiedziałem, że gwarancji nie dacie, to nie dam się ciąć, tak?
I właśnie, a
I nie mogę biegać od tamtego czasu, nawet chodzić te 10, 20, 30, nawet 40 tysięcy kroków. Ja muszę małymi kroczkami robić, bo jeżeli robię większy krok i zahaczę nogą o krawężnik, to od razu mam ból i na kolano siadam. A powiedział lekarz, że jeżeli będę większe kroki robić albo obciążyć za bardzo, to kolano złamie się do końca i po prostu będę całe życie w protezie chodził, tak?
A pytałeś tych lekarzy, czy możesz w ogóle trenować? Jak oni na to reagowali? Na twój trening siłowy?
Dwóch lekarzy zmieniłem, bo powiedzieli, że nie mogę.
Mhm.
I po prostu przestałem chodzić. Ja już od półtorej roku u lekarza nie byłem, no bo zabraniałem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Zabraniałem, tylko rozmawiam z fizjo, który mówi, no to jest twoja pasja, tak? I mówię, że musisz budować mięśnie przy kręgosłupie, tak? Żeby on się trzymał, bo on nie mówią, ty jak amator, tak? No bo nie masz tych wielkich mięśni, masz jakie masz, ale tak naprawdę dzięki tym mięśniom, które już masz, ten kręgosłup się trzyma.
Mhm.
Mówię, jak sobie odpuścisz, to go puści wcale, tak?
Mhm.
Musisz nadbudować mięśni, ile się da.
Mhm. Mhm.
No i dlatego,
Tam masakra, czyli problemy zdrowotne. Tam wspominałeś coś o problemach jeszcze z prawnikiem. Możesz coś o tym opowiedzieć?
wiesz, no zaczęła się u mnie sprawa rozwodowa i wyszło tak, jak wyszło. Nie mam mieszkania, nie miałem nic. Było tak, że przez pół roku spałem na dworcu centralnym, było cieplej pod mostem Poniatowskiego, z pracą różnie było. A ponieważ zgodnie z zabezpieczeniem sądowym mam dzieciaków raz na 2 tygodnie i 3 razy do roku mam ich po tygodniu, musiałem im zapewnić jakiś lokal, tak?
Mhm.
No i wiesz, jak to jest, jak pracy nie ma, muszę sobie dorobić, ale mieć pieniędzy na weekend, żeby wynająć apartament, żeby dzieci mieli przez 2 dni gdzie ze mną być, jakieś atrakcje, sala zabaw, basen. No musiałem zbierać i trzymać tak, żeby te pieniądze mieć. No jak nie ma, na dworcu, ja ci powiem czasem, jedyny problem z tym spaniem to jest tak, jak ktoś śmierdzi obok, no bo wiesz, jak to ludzie się nie kąpią i zapach kawy, no bo jak człowiek głodny <laughs> czasem, a kawiarnia otwarta przez całą noc, to zapach kawy przeszkadza.
Ale też dla tych dzieciaków tak naprawdę no, robisz wszystko, bo to wczoraj rozmawialiśmy, były urodziny. <laughs> Także...
No ja jestem uzależniony od nich. Jeżeli ja nie mam czegoś, ja naprawdę nie mam kasy, idę pożyczę. Dzieciak coś chce, on będzie to mieć. To tylko nie jest tak, że to, żeby ty nie pomyślał, że to tak wygląda, że tata i tata leci. Nie, oni wiedzą, że tata nie ma, tata coś, ale jeżeli my o czymś rozmawiamy, ja widzę, że mu na czymś zależy, na przykład na zabawce, na pluszaku, jak ja dla córy ostatnio tam na urodziny i nie ma ich w sprzedaży, nie ma eBay, nie ma na całym świecie, ja jestem po prostu nie do wyobrażenia, jak to nie ma takiej zabawki, tak? To musiałem znaleźć krawcowy, żeby ona zrobiła prywatny, jako córa teraz mówi, że jedyna zabawka na wszechświecie, no bo takiej nie ma, tak?
Mhm. Mhm.
I musiałem, wiesz, no i kupić, tak? To jest bardzo drogo, i kosztowało odkładać coś i kupić, tak? I tak to wygląda. U mnie nie zawsze ta dieta wygląda, że tyle białka, tyle mięsa. Było tak, że 2000 kalorii ja zapychałem się bułką i brokułem. Bułka ma 200 kalorii, 7 bułek, brokuł i oleju. No i cały dzień tak to wygląda.
Mhm.
Ale dzieciaki muszą mieć, no.
Mhm. Czyli wiesz, bo czasami jest taki stereotyp, że to wszystko musi wyglądać tak perfekcyjnie, że ktoś musi mieć w 100% trening, w 100% sen, w 100% dietę, żeby dobrze wyglądać, a ty jesteś przykładem, że tak de facto twoją determinacją to nadrabiasz.
U mnie nie ma niczego w 100%. Ja na przykład sporo ćwiczeń, bo ja cały czas na przykład dwójką ćwiczę programem, ja połowę ćwiczeń.
Właśnie, jaki plan treningowy? Jeszcze raz, jaki plan treningowy? Plan numer 2 z e-booka. Mhm.
Tak, dwójka od początku i tam sporo ćwiczeń musiałem zastąpić tam, które proponowałeś, bo ja nie mogę robić wszystkich ćwiczeń z ciężarami, unoszenie do góry w pionie na przykład, tak, bo od razu mam lędźwiowy ból, szyi ból, unoszenie nawet sztangielek w boki też nie mogę i dlatego ja obawiałem się, że nie uzyskam tej masy mięśniowej nigdy takiej, i nie uzyskałem tak naprawdę, której wielkiej takiej, tak, bo na czym to polega, jak zawsze mówisz, to jest, ma być progres, tak?
Mhm. Mhm.
U mnie tego progresu w ciężarach nie ma, nie, u mnie nie ma.
Mhm.
Ja tymi sztangielkami, ja czuję, że mam siłę, a nie mogę przez szyję unieść, tak, bo mam od razu ból. Czuję siłę, że mogę unieść do góry, ale od razu mam lędźwiowy przykurcze, tak?
Mhm.
Ja na przykład, przyznam się, ja na klatkę biorę 75 kg w porywach.
Mhm.
Bo 70 kg dla mnie komfortowo, autentycznie, ja mogę 15-20 razy zrobić, tak? Biorę 75, już mam ból ręki od szyi, gdzie mam ucisk, i ręka opada.
Mhm.
Ja raz na piątym ćwiczeniu, no po prostu mi sztanga opadła, bo niedowład w tej ręce był. I u mnie bywają takie dni, że ja przychodzę i gdzieś po 20 minutach treningu to u mnie już nie jest trening siłowy, tylko wydolnościowy, bo mi opadła ręka, ból w lędźwiowym. Ja obniżam ciężary o połowę i po prostu nadrabiam ileś razy. To, co ty mówisz, że to jest błąd, te 30 razy pyknąć, pyknę. Ja
Znaczy nie, to nie jest błąd. Jeżeli zbliżasz się do upadku mięśniowego, to to nie jest błąd.
Jeżeli nie możesz zrobić w danym zakresie powtórzeń, to możesz nadrabiać innym zakresem, byle żeby zbliżyć się w miarę.
Wiesz, powoli, na przykład ta klatka, nie robić tych 30 razy tym 70, ja mówię, że ja mogę, tak?
Tak, tak.
Ale bardzo powoli opuszczam te 4 sekundy i to naprawdę o wiele ciężej i można tą 70 zrobić 12 razy, że ręce ci opadają, ale po prostu zwiększyć już nie mogę, tak?
I powiedz mi, Andrzej, bo też myślę, że to takie trochę niestandardowe, że pracujesz na dźwigu, masz taką formę. Jak inni twoi współpracownicy reagują na to, jak wyglądasz?
No komicznie ostatnio to wyszło, Tomuś, to jest tak, no pomyśl, to ponad 50 stopni mam w kabinie, tak? Schodzę na dół, na budowie ludzie, jak to i budowlańcy, tak? Wszyscy w spodniach, no niestety brzuchy wiszą, bo piwko przerwa, piwko przed pracą, piwko po pracy, odżywienie, oni pilnują, tak? No i słyszę tekst, Andrzej się ubierz się, no co ty się popisujesz się to, że masz sześciopak. Ja mówię, ale Janek, jak to sześciopak? To ja przez to, że dbam o siebie i wyglądam tak, jak ja chcę, to muszę się chować. On, no bo tak, no bo co, ty chcesz nas tu wszystkich zawstydzić? Ja mówię, nie, ja po prostu chcę komfortowo się czuć, tak, a jest gorąco, mówię, czyli ja trochę lepiej wyglądam, to mam ubierać się, żeby tylko nie zawstydzić ciebie i towarzystwo, mówię, oszalałeś. No, usłyszałem kilka brzydkich słów, ja mówię, dobra, Janek, fajnie, my się znamy, odpierdol się ode mnie, bo mówi, bo się pokłócimy, tak? Tak się zdarza, no tak się zdarza, tak. Idę z budowy, wychodzę. Niech pan się ubierze, bo nie każdy może tak wyglądać. Ja się odwracam, no ja przepraszam. A mówię, no mój błąd, no idę dalej, to już się nie kłócę.
Ale ty jesteś przykładem, że de facto każdy przy odpowiedniej ilości determinacji, motywacji można wszystko.
Naprawdę, Tomuś, ja jak oglądam i te przemiany, ja do wczorajszego dnia, naprawdę, do wczorajszego dnia jak już obejrzałem, bo to mi dzieciaki zdjęcia zrobili. Ja mówię, tak, dzieci, zróbcie takie zdjęcie, bo nie mogę jakąś panią obcą poprosić, bo powie, że ja ją molestuję, a pana, bo pomyślą, że ja nie tej orientacji jest, to muszą mi dzieci zdjęcie zrobić, nie? To do wczorajszego dnia, no mówię, ja naprawdę oglądałem twoje przemiany i ja mówię, okej, ale tamten był grubawy trochę, ale na pewno miał genetykę. No kurde, no nie można mieć tak, że raz i uzyskał. Tak, genetyka, ja się zgadzam się, ludzie mają, kto ma barki szerokie, tak? Barki, to jest tak, sześciopak, który wystaje, bo u mnie nie wystaje, tak? U mnie wkapnięty jest, tak? To jest genetyka, ale reszta to jest tylko kwestia samozaparcia i pilnowania się, no. Ja barków nie mam szerokich, zobacz, ja ich nie mam. Ja mam nawet krzywy jeden, o, jeżeli do wypadków, bo kiedyś miałem obojczyk złamany, źle mi go złożyli, mam jeden centymetr krótszy od drugiego, tak? Przy życiu.
Dwa razy uczyłem się w życiu jeździć na rolkach, drugi raz skończył się tym, że wylądowałem na tyłku i złamałem kość ogonową, którą też oni złożyli. Ja na przykład siedzę, mogę na miękkim siedzieć, ja już na twardym usiąść nie mogę, bo mi kość przeszkadza. No.
Mhm.
Byłem u lekarza, on mi mówi, że tylko ściąć kość, ale jeżeli zetniesz kość, to będziecie 3-4 mm kości trzymać.
Andrzej,
No ja nie mogę.
tak podsumowując, po tylu perypetiach, które przeszedłeś, po tych wypadkach, po sprawie rozwodowej, po tym, gdzie sypiałeś też na dworcu, sam powiedziałeś, po tym, jak ciężko pracujesz i ile się poświęcasz na dzieci, nie masz w ogóle czasu. I jaki jest Twój klucz do tego, żeby pozostać zmotywowanym? Co byś mógł przekazać innym, żeby oni też dążyli do swoich celów, żeby pozostali cały czas zdeterminowani?
Ja ci powiem tak i innym ja ci powiem tak. Trzeba mieć cel, trzymać się go, bo to nie ma tak, że nie przyjdzie. I w moim przypadku znaleźć, przede wszystkim robisz to dla siebie, tak, ale też dla kogo, tak? Ja żyję dla dzieci. Tak, ja mam przyjaciół, ja mam znajomych, przyjaciół, którzy pomagają mi, tak, jak ciężko było, wyjęli mnie tam, jak to się mówi, z dołka, żeby ja nie spał pod mostem, tak?
Mhm.
Ale musicie mieć cel i wiedzieć, że to robicie dla siebie i znaleźć, dla kogo to robicie, bo w moim przypadku to jest tak, tak? U mnie oprócz dzieci nikogo nie ma i ja chcę, żeby dla dzieci, żeby ich ojciec był sprawny na tyle, ile można, tak? A twój e-book, no, to jest jak znalazł, no po prostu, Tomuś, no, świetna robota, odwaliłeś. Ale naprawdę poczułem się leniem, no Tomek, no tam takie proste rzeczy poukładane. Ja naprawdę, no tyle lat coś robiłem, to poczułem się leniem, no, że po prostu nie mogłem się za siebie wziąć.
Mhm.
A także tylko trzymanie się planu, nic więcej.
Niesamowite.
Trzymajcie się planu i do wszystkiego.
Niesamowite. Niesamowite. Naprawdę jestem pod ogromnym wrażeniem Twojej osoby. Kawał solidnej pracy, kawał motywacji, determinacji.
I tak jak się
Ale ja jestem zadowolony od wczorajszego dnia.
<laughs> Teraz
A jestem takim lasuchem, Tomek, ja tak lubię słodyczy, Tomek, to jest naprawdę, no. Ja potrafię kilogramową nutellę zjeść łyżką, ja potrafię. I to nie jest sprawa genetyki, ktoś powie, jak to, zjesz nutellę i tak wyglądasz. Nie, panowie, panie. Jak ja zjem tą nutellę, ja później przez 2 dni na brokułach jadę i kawałku mięsa. Żeby bilans się zgadzał, no to nie ma zmiłuj. <laughs>
Okej, to by było w takim razie na tyle. Czyli generalnie można podsumować, że ten sport też trochę trzyma cię po prostu w takim dobrym nastawieniu i powoduje, że masz jakiś cel, masz motywację i też poprawia Twój humor, Twoje samopoczucie.
Tak, Tomuś, ja jak nie mam dzieci w weekend, ja naprawdę spędzam 6-7 godzin na siłowni, nawet nie ćwicząc, zrobię trening, weźmę ze sobą rollery, półtorej godziny będę się rolował, a rozciągał się, ale żeby byli ludzie, żeby uprawiali sport, żeby nie siedzieć w domu samemu i nie dostać jakiegoś pitdolca, tak?
Mhm. No, jasne.
Także sport trzyma mnie przy życiu.
Super. Dobra, to w takim razie, Andrzej, naprawdę bardzo, bardzo dziękuję za ten wywiad. Dziękuję za podzielenie się takimi trudnymi informacjami, bo to pewnie było bardzo niełatwe. Także dziękuję. Super. I tym pozytywnym akcentem bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i udostępnijcie przede wszystkim ten film tym osobom, które marudzą i mówią, że się nie da. Tak, żeby zobaczyły, że da się w każdej sytuacji życiowej i w momencie, kiedy znajdziecie ten cel, znajdziecie tą motywację, robicie to dla kogoś, tak jak to powiedział Andrzej bardzo ładnie, to osiągniecie swój sukces. Tylko trzeba konsekwentnie, długofalowo do niego zmierzać. Super, dzięki wielkie.
Dzięki, Tomek.